Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będzie inaczej niż we wszystkich dotychczasowych, ponieważ dzisiaj chciałbym zająć się troszkę gotowaniem. Na to nie patrzcie, bo to nie jest film sponsorowany i piwa oceniał nie będę. Wrzucamy ingrediencje do zlewu, żeby już było wszystko. W zasadzie oprócz przypraw do tej mojej, a co w ogóle będę gotował? <laughs> Zupę pieczarkową. Jak widać, pieczarki są, a reszta, no niewiele do tego potrzeba. Pieczarki, dużo cebuli, było więcej, ale troszeczkę nie najlepszej jakości się okazała cebula, którą nabyłem, nie powiem gdzie. Boczek kupuję taki pokrojony, dlatego że no nie wiem, trochę z lenistwa, trochę dlatego, że akurat w tym boczku, tu firmy również nie powiem, nie ma żadnych chrząstek, żadnych skórek, ani niczego takiego, co to podobno dodaje smaku. Ja tego po prostu nie lubię. Potrzebna nam jeszcze będzie śmietanka do zupy, ale to wyciągniemy ją już na sam koniec. Pod koniec gotowania będzie nam potrzebna. A na razie zajmijmy się krojeniem cebuli. Nie musi być jakoś bardzo dokładnie, w żaden sposób. No oczywiście no nie za grubo, ale tak nie ma się czym przejmować, ponieważ ona pod koniec gotowania już w zasadzie jest w ogóle niewyczuwalna, tak jakby się rozpuszczała w tej zupie. Ach, no oczywiście potrzebny jest do tego jeszcze coś, jakiś wypełniacz. Można ją jeść bez wypełniacza, no ale jest to zbrodnia przeciwko ekonomii. I no cóż, tu już jak się woli, można z ziemniaczkami, które pokrojone jak do zupy, dodajemy do zupy i gotujemy z zupą, ale ja dzisiaj zrobię sobie wersję z makaronem. Póki pamiętam, <laughs> jedna uwaga, nie dodawajcie nigdy do tej zupy makaronu do garnka i żeby zostawić na tak zwane potem, ponieważ ten makaron wypije całą wodę, jakby nie był ugotowany. Dobrze, zaczynamy gotować. Jakby nie był ugotowany, całą wodę Wam wciągnie i będziecie mieli smaczną, co prawda, ale już nie zupę, tylko potrawkę. Tak, boczku dość sporo. Nie powiem Wam tam w gramach. Jeżeli będziecie kupować w paczkach taki krojony, no to dwie.
Poczekajmy chwilę, niech on się tu troszeczkę puści tłuszczyk. Chociaż troszkę. Garnek, no cóż, garnek też dość istotny. Najlepszy jest taki, w którym można smażyć, a potem gotować od razu. No, można to przesypać do garnka do gotowania zupy, ale no cóż, jest to kolejny garnek do umycia. A po co? No chyba że nie macie. Dobra. Teraz wsypujemy cebulę. Sądząc po skwierczeniu, chyba trochę przesadziłem z ogniem. No, troszkę oszczędziłem wam obierania tej cebuli ze skóry, ale wyglądała naprawdę nieszczególnie, a jako że jest piątek, no to sklepy są troszeczkę jakby przetrzepane z towaru, więc nie było wielkiego wyboru. A że miałem wielką ochotę na moją zupę pieczarkową, to musiałem się zadowolić tym, co było. No tutaj taki jakiś ogonek, jego nie chcemy. Tego też nie chcemy. Musiałem źle przeoczyć przy obieraniu. Ale trzeba być czujnym. Mówię, że nie trzeba drobno kroić, a następnie drobno kroję. Tak, to prawda. Ale jeżeli tu gdzieś zostaną jakieś przy ogonku większe części, też nie szkodzi. Wsypujemy. Na razie nie przykrywamy tego przez momencik. Czyli mamy boczek, mamy cebulę. Pomieszajmy to sobie trochę, żeby cebulę też dostała. Co tu się jakiś taki kawałek cebuli dziwnej barwy? Nie, chyba nie. To już na tym etapie już nie widać. Troszkę soli, wtedy cebula troszeczkę szybciej puści sok i zaczną się czary zupne. <laughs> No, teraz chyba przesadziłem w drugą stronę. Przestały skwierczeć, ale trochę powinno jednak. No dobra. Teraz biała kiełbaska. Niejednokrotnie widzę w telewizorowych przepisach, że taką kiełbaskę to na duże kawałki, prawda, a najlepiej całą. No ja życzę powodzenia panom kucharzom w jedzeniu tego czegoś łyżką.
Czy ja mam to potem wyciągnąć na talerz i pokroić sobie jak dziecko? Ej, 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 czekaj, nie, nie uciekaj. Więc no, nie kroję tego na miał jakiś, żeby jednak było widać, co to jest, ale też no, raczej tak, żeby na łyżce się zmieściło i nie powodowało konieczności szerokiego otwierania buzi, żeby tą łyżkę umieścić w otworze gębowym. Tutaj przypomina się jedno z przykazań kobiety. Jakiejś kobiety, no takiej kobiety, która tam, no etykieta i tak dalej, i tak dalej, chyba o odrodzeniu, prawda? Ukrawaj przed się często, a mało. No i jeżeli taka kobieta wyciągnie sobie łyżką całą kiełbasę, no to ma problem grzecznościowy. Musi wtedy sięgać chyba po inne sztućce, kroić, bowiem pożeranie jej całej paluchami no, raczej nie przystoi. Tak. Zupa nie jest jakoś bardziej skomplikowana, ale zapewniam, że smaczna. A, jeszcze o jednej rzeczy muszę zapewnić w zasadzie na samym początku. Pewnie rozglądacie się i szukacie wzrokiem, gdzie są te wszystkie warzywa. Nie, to jest zupa niezdrowa, to jest zupa dla mnie, moja i tylko moja. Nikogo nią nie częstuję. Więc z warzyw to w zasadzie tylko te cebule, które tam wpadły i to by było mniej więcej na tyle. No, pieczarki liczą się co prawda jako warzywo, ale tak chyba troszeczkę na siłę, żeby nie było trzech pozycji na kasie samoobsługowej, że mamy warzywa, owoce i grzyby. No, bez sensu tych grzybów aż tyle tam nie ma, żeby mieć osobną pozycję, więc podpadają pod warzywa. Dobrze. Chyba troszeczkę większy ogień zrobimy. Niech płonie. Teraz pieczarki. Ja oczywiście pewnie pokazuję Wam szafkę zamiast pieczarek. No, mam nadzieję, że nie. Film jest troszeczkę eksperymentalny, bo też nigdy nie robiłem filmu z kamerą taką umieszczoną na głowie.
I nie bardzo też wiem, jak ten taki film można by tutaj robić, żeby było wszystko dobrze. Nie mam niestety podglądu, a może następnym razem sobie zorganizuję jakiś podgląd, ale też może być, że nie będzie następnego razu, bo jeśli chodzi o przepisy kulinarne, no to w zasadzie byłoby na tyle. No jeszcze z mniej płynnych dań mógłbym ewentualnie zaprezentować pizzę a la ja, ale to też w miarę potrzeby, bo ja nie gotuję tego tutaj dla filmu, tylko po prostu dla siebie, to mój obiad. W zasadzie troszkę nawet jestem głodny. Pieczarki są wyjątkowo gigantyczne, zwykle nie kroję ich w ten sposób. Raczej staram się zrobić tak, żeby było widać, że to pieczarka, ale tu się nie da i tu podobnie jak te kiełbaski troszeczkę się kłania wielkość łyżki. Nóżki też wyrzucają niektórzy kucharze. No to już dla mnie jest zupełne nieporozumienie. Nóżki wyrzucają, obierają ze skórki. No. Pieczarka jest takim grzybem, który w zasadzie można jeść na surowo i wtedy rozumiem, że obieranie ze skórki ma jakiś sens. Natomiast tak w potrawkach, no to prawdę powiedziawszy, znałem osoby, które upierały się przy obieraniu i zajmowało im to mnóstwo czasu, przez to nie lubiły pieczarek za bardzo w gotowaniu. Moich też nie lubiły, bo ja nie obieram, ale kiedyś spróbowała osoba i stwierdziła, że nie ma żadnej różnicy. No skoro nie ma różnicy, to po co się męczyć? Są też bardziej wypasione brązowe pieczarki, które smakują inaczej, ale jak dla mnie wcale nie lepiej. Zupę gotuję zawsze z białych pieczarek, no rzadko z takich wielkich. Nie wiem, czemu one takie wielkie. Mniejsze były w gotowych kartonikach, ale te były na wagę i one są zawsze tańsze. A Jeżeli jest człowiek dość wysoki, to fajnie się kupuje te na wagę, ponieważ panie, które najbardziej mieszają w tych pieczarkach, nie sięgają do tych górnych koszyków i tam, proszę bardzo, kiedy gdzie indziej już wszystko przebrane, pieczareczki jak ta lala. Tak, potrawa jest no, wręcz kosmicznie prosta. Zajmuje czasu najwięcej to siekanie wszystkiego na kawałeczki. Oczywiście to nie są całkiem wszystkie ingrediencje, no ale reszta to bardziej przyprawy niż ingrediencje. Ok. No, spokojnie, miejsca wystarczy. Tak. Zamieszamy i ten etap będziemy mogli uznać za zakończony. I w tym momencie już będę sobie to nakrywał, żeby pieczarki w całej objętości dostawały temperatury i puszczały sobie sok. Zakrywamy i co? I moment przerwy. Doprowadzamy kuchnię do stanu używalności i następnie będziemy gotowali dalej. Ok, minęło dosłownie 5, no 10 minut. Teraz dodaję coś, co niektórzy uznają za obrazoburcze. No bowiem dodaję czosnek, ale granulowany. Dlaczego nie świeżutki? Dlatego, że po pierwsze go nie mam. <laughs> Zapomniałem kupić. A po drugie, i tak raczej tak na przemian, ale raczej jednak w większości wypadków dodaję, bo ten czosnek granulowany, jak widać, wcale go nie żałuję. Dlatego, że to dość długo mimo wszystko jest na ogniu i taki zwykły czosnek od czasu do czasu zdarzało się, że no nie tyle, że jakoś bardzo zgorzkniał, ale tak troszeczkę, troszeczkę już go było goryczką czuć. Bezpieczniejszy tutaj dla początkujących kucharzy. Ja nie jestem początkujący kucharz, bo gotuję tą zupę od bardzo dawna, ale no powiedzmy dla kucharzy tak niezdarnych jak ja, jest po prostu bezpieczniejszy. Dobrze. Teraz nakrywamy. Jak widać, Sok już pieczarki puściły. Za chwilę będziemy dolewali wody. I to wody, nie żadnych bulionów. Łyk kawy. Tak. <clears throat> No to trzeba by może się zabrać za gotowanie makaronu. Tak, garnek na makaron. Dużo większy niż potrzeba, ale wolę za duży niż za mały. Do za dużego można po prostu wlać mniej wody. Wody. Deska sobie schnie, ale tak szykując się, żeby się przewrócić. A teraz na pewno widzieliście tylko półkę, ale to tylko woda. Spokojnie. Duża łycha i duża łycha soli. Nie. Ta sól to nie. Tutaj mamy taką sól, którą się wyrzuca później albo wylewa do ziemniaków, albo do innych takich rzeczy. To jest sól bez jodu, który i tak przy gotowaniu i wylewaniu nam zniknie, więc nie ma sensu wydawać dużych pieniędzy na sól, którą potem wylejemy. Więc mamy sól specjalną. Sól do wyrzucenia. Pokrywka. Mogłaby być mniejsza. Na przykład tak. Dobrze. To wszystko nam się tu zagotowuje, bo tu już się gotuje pięknie. To w zasadzie już jest dość wodniste, ale no ma to być zupka, a nie sos. Po dodaniu śmietanki trochę jeszcze zgęstnieje, więc tak bez przesadyzmu wielkiego. Tak, trochę wody i potem jeszcze trochę wody. Zimnej kranówki, jak widać, bez dodawania jakichś rosołków i to będzie się nam teraz powoli gotowało.
W tym momencie to w zasadzie wszystko, co możemy zrobić. No, to przerwa. No cóż, film jest jednym wielkim chaosem. Na tym etapie muszę zrobić jeszcze jedną rzecz, o której nie wspomniałem, a mianowicie dodać bardzo, ale to bardzo istotny fragment, czyli listek. Listek, który pachnie tak obłędnie. No, kocham listki, ale też nie wrzucam ich tu całej masy i nie daję, ja nie daję ziela angielskiego, dlatego że ja... A widać, że jest tu w zestawie, czeka. To jest taki zestaw must have do zup, ale ja z tego zestawu wrzucam tylko listki, ponieważ ziele angielskie ma to do siebie, że ja w ogóle nie czuję go, z jego smaku. Nie odczuwam różnicy, jeżeli ono jest, czy go nie ma. Listki owszem, ale ziele angielskie nie. Natomiast bardzo często udaje mi się je znaleźć i to zębami rozgryzając i cała radocha z jedzenia zupy już jej nie ma. No nic, to tym razem faktycznie przerwa będzie troszeczkę dłuższa. Poczekamy, aż się nam ugotuje makaron i zupa też niech się zagotuje i będziemy już ją wykańczać śmietanką. Bo to już będzie ostatnia rzecz, oprócz soli, którą jeszcze dodam. Tak, czyli zbliżamy się do grand finale. To nie, to na razie niech sobie będzie przykryte. Makaron. Zakładamy, że makaron jest ugotowany. Jeśli chodzi o minuty, to tak, a o smak to na razie będzie strasznie słony. <laughs> No. Okej, dobra. Włączamy gaz. I zaraz dokonamy czegoś, czego nam kucharze prawdziwi nie wybaczą, ponieważ owszem, zlanie makaronu zimną wodą, czyli hartowanie. A tak, bo potem sos do tego się nie chce przyczepić. No dobrze, ale co ma począć biedny kucharz, który chce mieć makaron na kilka dni? A jeżeli się go nie zahartuje, wtedy zamiast makaronu mamy jeden wielki sklejony kluch.
No tak. Ostatni etap. Ostatni etap. Potrzebujemy do tego, no może niekoniecznie miseczkę, ale może być. Chochelka. Teraz z tej gotującej się zupki, która no pachnie przepięknie, musimy odlać trochę mokrego. Jeszcze trochę spokojnie, wszystko wróci do garnka, więc nie musimy sobie żałować. To gotuje się dalej. A do tego po chwili przestygnięcia dodajemy śmietankę. Śmietanka. Zobaczmy, która z moich śmietanek jest do 2 grudnia. A może tą? A damy całą. Ale to jest deserowa, to nie. Kulinarna do 21 listopada. To jednak ta trafi do zupy, a tamta trafi z powrotem do lodówki. Tak, otwieramy i wlewamy właściwie całość. I przesadziłem z tym płynem i nie zmieści mi się całość. Nie szkodzi. O co chodzi w tym? A chodzi o to, żeby nam się śmietana nie zważyła. To jest co prawda śmietana do gotowania, więc ona w teorii nie powinna się zważyć, ale zdarza jej się to. Nie powiem, że nie. Dobrze, teraz już zupę wyłączamy. Nie powiem, w jakim czasie dokładnie to by trwało. No, powiedzmy z 20 minut. Nie ma tu nic takiego, czego nie moglibyśmy zjeść na surowo. Więc no <laughs> cóż, no makaron może tak. Tu byłby problem, ale makaron gotowałem osobno. I teraz wlewamy tu śmietankę po wyłączeniu już gazu, żeby się to nie zagotowało przypadkiem. Tak, a teraz już można wlać resztę, już się nic nie stanie. Naprawdę nie żałuję. To jest spora ilość tej zupy, więc...
No i ta śmietanka tu przez chwilę się przegryza. Oczywiście należałoby sprawdzić, czy aby dość słone. Nie trzeba tu dużo soli, oprócz tej, której dodałem do cebuli. Nie, no, już nie potrzeba. No i to w zasadzie jest wszystko. Gotowa zupa pieczarkowa a la Radek. Bierzemy miseczkę, no to już w zasadzie będę się z wami żegnał, bo to w tym odcinku moich przygód <laughs> z różnymi rzeczami będzie wszystko. Może przesadziłem, ale to ja będę jadł, więc mogę sobie to tu odłożyć. Nic się nikomu nie stanie z tej okazji. No i zupa. Jak widać, cebula, owszem, niby gdzieś tam się pokazuje, ale tak bardziej symbolicznie. Taką zupę po wystygnięciu chowamy sobie do lodówki i starcza nam na dni kilka, chyba że mamy chętnych <laughs> pomóc nam w jej jedzeniu. No cóż powiedzieć. Życzę smacznego i żegnam się z wami. Do zobaczenia w odcinkach innych moich. No, nie ma co liczyć na to, że to zmieni się w kanał kulinarny, a to właściwie nie tyle liczyć, co martwić się. O, może tak. Mam jeszcze inne pomysły, zresztą niektóre nie swoje, ale ta realizacja trochę zajmie, także zobaczymy. Do zobaczenia.